Witam kochani na wirtualnych feriach w bibliotece kreatywnych. Dzisiaj dla Was mam do zaproponowania śnieżynkowy wieniec. Co będziemy potrzebować, aby zrobić taki wieniec? Przede wszystkim talerzyk papierowy. Jeżeli nie mamy talerzyka papierowego, możemy wykorzystać tekturkę z bloku te, na przykład rysunkowego czy technicznego, odrysować tam kółeczko jedno większe i drugie od, trochę mniejsze. I jak mamy talerzyk, wycinamy ten środek nożyczkami. Oprócz talerzyka potrzebujemy teraz bibułki, żeby obkręcić właśnie nasz taki wianuszek. Może być mm, bibułka na przykład srebrna czy granatowa. Wycinamy na taką szerokość, taką, taki właśnie pasek, pasek gruby. I teraz bierzemy się za obkładanie, obkręcanie wianuszka. Tutaj na początek możemy sobie przykleić mm, na przykład taśmą, żeby po prostu się trzymała ta nasza bibułka. O, troszeczkę. I teraz obkręcamy. I ucinamy tutaj. I teraz możemy sobie na przykład klejem troszeczkę podkleić, żeby bibułka się trzymała. I mamy taki już podstawy pod nasz wianek. Musimy też zrobić, ponieważ nasz wianek będzie sobie wisiał, musimy zrobić sobie otwór, taki dziurkę, przez którą później przeciągniemy wstążeczkę. Potrzebna jest nam na przykład jakaś wąska wstążeczka, taki nieduży odcinek. Może być na przykład taki. Ucinamy, przeciągamy przez nasz otwór.
I możemy zawiązać, możemy na przykład o, zawiązać sobie. Mamy już zrobioną podstawę. Teraz nasz, będziemy potrzebować karteczek różnego, różnych odcieniach niebieskiego. Takich karteczek jest potrzebne sześć. I najważniejszym teraz zadaniem będzie wykonanie takich sześciu gwiazdek, takich śnieżynek papierowych. Jakie wykonujemy? Każdą karteczkę składamy najpierw po przekątnej na pół, następnie jeszcze na pół i jeszcze na pół. I teraz musimy wy-, wyciąć sześć takich gwiazdek. Przydaje nam się na przykład ołówek. Tu mam pokazane, gwiazdki mogą mieć najróżniejszy kształt, prawda? Tutaj mam taki przykład gwiazdki. Sobie rysujemy tak. I taki wzorek. I tak musimy sześć razy. Oczywiście ten wzorek może być dowolny, nie musi być identyczny jak ten. Każda gwiazdka nawet może być troszeczkę inna. I teraz wycinamy gwiazdkę, rozkładamy i zobaczymy, czy nam wszystko wyszło dobrze. Wyszła gwiazdka taka, tak powiedziałam, i wykonujemy sześć takich gwiazdek. Mamy już gwiazdki. Teraz potrzebne nam będą, ponieważ to będą gwiazdki bałwankowe, potrzebne wam, nam będą takie główki bałwanków. Bierzemy sobie karteczkę białą i musimy odrysować sześć takich kółe-, sześć kółeczek. Możemy do tego wykorzystać na przykład taśmę w domu, takie kółeczko, czy jakiś kieliszek, szklaneczkę, cokolwiek. I rysujemy takie sześć takich buziek. Mamy sześć kółeczek, to będą nasze buźki bałwanków. Teraz oczywiście należy je wyciąć. Mamy sześć kółeczek, czyli sześć buziek bałwankowych do naszych gwiazdek. Bałwanek oczywiście musi mieć jeszcze jakiś nosek. Do tego nam się przyda taka pomarańczowa karteczka, na przykład, czy czerwona, kawałeczek. Rysujemy sobie na niej takie po prostu noski bałwanka, jakby marchewki. Ołóweczkiem i te noski wycinamy.
Mamy noski, mamy buźki. Teraz tym buź zrobimy bałwankowe buźki, czyli bierzemy i teraz do każdej buźki przyklejamy nosek. Przyda nam się marker, żeby bałwankowi zrobić oczko, oczka i buźkę. Teraz te, te buźki przykleimy do naszych gwiazdek, do środka. Mniej więcej tak. Jeszcze możemy sobie zrobić takie małe gwiazdki śnieżne, na przykład cztery. Czyli bierze, przyda nam się do tego po prostu karteczki białe. Takich karteczek możemy mieć z trzy, cztery na przykład. Cztery karteczki. I teraz tak, robimy takie mniejsze gwiazdki, tak na oko po prostu. Tak, takie robimy sobie, wycinamy kwadracik. Z tych kwadracików możemy znów sobie zrobić jakieś śniegowe gwiazdki w dowolnym kształcie. O, składamy tak. Najpierw tak, później tak. Później jeszcze możemy tak złożyć i na przykład, o, tak sobie tylko wycinamy. Rozkładamy, zobaczymy, czy nam gwiazdka wyszła. Wyszła, nie pocięła się. O, na przykład taka. I będzie trzeba te gwiazdeczki przykleić. Mniej więcej w takich równych odstępach. Tu możemy sobie na przykład jedną gwiazdkę dać. Tu gdzieś. Czyli bierzemy klej, lekko smarujemy, mocujemy naszego bałwanka. I następną. I teraz między nie, między te duże gwiazdki możemy sobie tam gdzieś umieścić takie małe.
Myślę, że nasz wianek jest już gotowy i można go sobie zawiesić gdzieś, na przykład na ścianie, na drzwiach, gdzie tam chcemy. Także zapraszam do zrobienia takiego wianuszka zimowego, śnieżynkowego.